Ta hulajnoga to...
I tak jak powiedziałam, albo Państwo wyłączą te kamery.
A na pocztę na przykład, tak?
Tu jest miejsce, więc leży tutaj.
Na pewno chcielibyśmy też z prezydentem porozmawiać, tak więc będziemy tutaj częstymi gośćmi.
Jeżeli będzie taka możliwość, to zaprosimy do miasta Katowice. Natomiast nasza współpraca z mediami wygląda tak, że umawiamy się wcześniej na nagrania.
Mhm.
Nagrania realizujemy na zewnątrz, tak aby po prostu wychodząc naprzeciw wszystkim wytycznym sanitarnym spełniać wszystkie
Mhm.
Mhm.
normy, więc
Mhm. A jakie to są normy? Bo wiem, że na metraż kwadratowy ileś tam osób może wejść. To dlaczego na zewnątrz jest zima, jest zimno?
Mhm.
żadnej redakcji, nawet ogólnopolskiej, to nie przeszkadza.
Wchodziliśmy, wie Pani co, wchodziliśmy i ja się obawiam, że to jest taka gra pozorów, tak? Bo jak wchodziliśmy tutaj, to napotkaliśmy masę ludzi, masę pracowników, którzy chodzą bez maseczek i przychodzimy do Pani, a Pani każe nam się umawiać na zewnątrz, żebyśmy rozmawiali tak.
I przyjmują kontakty. Takie troszeczkę
No nie...
Ja tak obsługuję wszystkie media i jeżeli
nieeleganckie.
A czy to jest jakaś wytyczna od...
nie, tutaj nie ma nikogo z mediów, proszę zauważyć, tylko Państwo są.
No dzisiaj, teraz aktualnie.
No dzisiaj tak, ale od Was z mediów, z działu medialnego tam są osoby bez maseczek.
Tak, ale bo ja tutaj... Mhm. Ale to jest cały czas jeden wydział. Tu są pracownicy wewnątrz z jednego wydziału.
Mhm. A na zewnątrz jak chodzą po korytarzu?
Nie wiem, kogo Państwo spotkali.
No właśnie pracowników.
Musieli Państwo poczekać, ale no,
Nie, nie, ja się obawiam, że to są właśnie taka gra pozorów, że my nie walczymy.
nie ma żadnej gry pozorów. Bardzo proszę, to jest moja wizytówka.
Tak.
Chętnie udzielimy wszelkich informacji. Możemy się teraz umówić. Proszę o informację, w jakim temacie i...
I widzi Pani, odnośnie tych pozorów, to właśnie podała mi Pani swoją wizytówkę, nie dezynfekując rąk. Tak więc tutaj już łamiemy jakiś przepis, tak, z Pani strony.
To jest
Ale jaki przepis?
No, nie zdezynfekowała rąk Pani, tak, a podała mi Pani wizytówkę, która może
dezynfekcja, tak, dłoni.
Ale wzięła Pani ją.
przenosić, transmitować wirusa. No widzi Pani, to jest taka właśnie, my tutaj się chronimy, to robimy, ale no tutaj, no my
To jest pis na wodę, no powiedzmy sobie szczerze.
Ja nie będę z Państwem w taki sposób dyskutować
dobrze wiemy o tym, tak po ludzku.
Mhm.
Mhm.
w tej chwili, bo ja nie jestem służbą sanitarną, tylko rzecznikiem prasowym miasta. Ja
Mhm.
Dobra.
udzielę informacji, które dotyczą miasta Katowice.
To tak. To mamy właśnie pytania, które
Bardzo chętnie.
Mamy takie pytania.
Ale to bardzo proszę o te pytania.
dotyczą miasta Katowice.
Możemy ustalić, jaki jest zakres ich teraz, natomiast ja mam dosłownie jeszcze 6 minut do kolejnego spotkania.
Mhm. Dobra. A mam pytanie, ta hulajnoga to... Aha, to, tak?
To wygrana zaszczepienie? Tak?
Nie. Skąd taki pomysł?
Nie no, bo były do wygrania zaszczepienie, to myśleliśmy, że może...
A co to jest?
Myśmy nigdy nie robili żadnego konkursu, jeżeli chodzi o nagrody za szczepienie. I tak jak powiedziałam, albo Państwo wyłączą te kamery.
A to ktoś prywatnie przyszedł?
Ale ta hulajnoga to jest miejska hulajnoga?
Jeszcze raz powtórzę, udzielę Państwu wszelkich informacji, natomiast bardzo proszę o umówienie się, a jeżeli chodzi...
Dobrze, ale no to teraz pytam jako dziennikarz, bo widzę hulajnogę tutaj w tym pomieszczeniu, to ta hulajnoga jaki ma cel, jaki użytek tutaj w tym pomieszczeniu?
No normalne pytanie, no jestem zaciekawiony, no.
No to jest prywatna jakaś rzecz, czy po prostu Urzędu Miasta?
Nie, to jest hulajnoga. Tak, mamy różne.
Będzie z niej korzystać jakaś osoba, tak?
Tak, mam nadzieję.
Pracownik. Będzie jeździł na pocztę na przykład, tak?
Nie ma takiej potrzeby jeździć na pocztę, ale tak można wykonywać swoje obowiązki służbowe także korzystając z hulajnogi.
Mhm.
Mhm.
A to nie ma jakiegoś magazynu? Dlaczego to jest u rzecznika prasowego w biurze?
A ja, po prostu jest miejsce, więc leży tutaj, bo nie widzę tutaj problemu z tym.
A to nie jest dla pani na przykład?
To jest nowa hulajnoga. Kiedy ona tutaj została przyniesiona?
Kilka tygodni temu. Generalnie to mamy w urzędzie kilka tego typu sprzętów, więc nie rozumiem w ogóle
Mhm. Czy
A.
pytania.
ktoś jeszcze inny dostał hulajnogi? Albo jakieś inne sprzęty?
Jakie sprzęty? Bo
No nie wiem, no widzę hulajnogę taką dosyć drogą i elektryczną, tak?
Chińską, mini.
tak, no miasto Katowice i urzędnicy swoje obowiązki realizują także korzystając z różnego sprzętu, w tym także z hulajnóg i
Mhm.
Ale czy to przypadkiem nie jest prezent jakiejś firmy dla Urzędu Miasta?
tyle.
To jest kupione za publiczne pieniądze, tak?
Nie, nie. To nie jest żaden prezent. Wszystkie zakupy, które są realizowane przez Urząd Miasta, są realizowane zgodnie z dyscypliną
Hmm?
Mhm. Czyli jak sprawdzimy, to ta hulajnoga tam będzie, tak?
finansową.
Będzie widniało,
Tak.
Będzie widniała. A to będzie jedna, czy będzie więcej?
tak?
Tak jak przed chwilą Państwu udzieliłam informacji, że mamy jako Urząd Miasta kilka tego typu sprzętu.
Mhm. Mhm. A to tak jak u pani w biurze, to jest chyba do pani do jeżdżenia, prawda?
Nie, to jest do dyspozycji akurat ta hulajnoga Wydziału Komunikacji Społecznej.
A czy...
Do Wydziału Ochrony.
Mamy również rowery elektryczne, które przekazała Metropolia, także
Mhm.
Mhm.
A czy jakieś szkolenie jest z jazdy na takiej hulajnodze?
jeżeli Pani zapozna się z przepisami związanymi z korzystania, to Pani będzie znała tą odpowiedź.
Mhm. Nie, tylko po prostu pytam, bo...
Bardzo proszę o kontakt telefoniczny bądź
Mhm.
Dobrze. A
mailowy, umówimy
Nie.
możemy się zapisać? Bo pani wie, że możemy się zapisać tutaj dzisiaj.
się. Ale już niestety mój czas minął, bo Państwo zadawali pytania
Mhm.
O hulajnogę pytaliśmy, o hulajnogę.
o hulajnogę.
A czy coś Pani w temacie segregacji sanitarnej jest w stanie powiedzieć? Czy Pani jest przygotowana na tyle, że wie Pani, co się dzieje w mieście, czy nie? Czy będzie Pani się dopiero gdzieś tam doszkalać, dowiadywać?
Znaczy, chodzi nam o to, że organizujecie imprezy dla mieszkańców i nie wszyscy mają na nie dostęp. Osoby, które nie przyjęły preparatu, który jest jeszcze w fazie badań, nie może wejść.
Nie będę z Państwem w ten sposób rozmawiać.
To znaczy, to będą nasze...
Jeżeli Państwo chcecie zadać pytanie, bardzo proszę o umówienie się i udzielimy na nie odpowiedzi bądź po umówieniu się na konkretnym
Hmm.
A co się będzie różniło od dzisiejszej rozmowy z rozmową, która będzie omówiona?
spotkaniu, bądź
Co będzie różniło?
nic się nie będzie różniło, tylko
Bo czy będzie Pani nadal miała odpowiedzi, czy...
że ja jestem umówiona z innymi osobami w tej chwili.
Ale tutaj, ale ma tutaj ktoś przyjść.
No ale jeszcze nikogo nie ma.
Ja wychodzę po prostu.
Nikogo nie ma. Aha, pani wychodzi.
Tak.
Do urzędu tam obok, tak?
Nie do urzędu, tam obok mamy kilka budynków, ale to nie jest Państwa.
A będzie Pani jechać hulajnogą?
Znaczy to.
Nie.
Ale bo pani.
Ja Państwa bardzo przepraszam,
A pani teraz idzie na spotkanie gdzie? To nie jest nasza sprawa, ponieważ to jest pani funkcjonariuszem
Jest Pani urzędnikiem, tak,
ale
publicznym i...
państwowym.
ja w tej chwili nie będę Państwu udzielać informacji, zaproszę do wyjścia w tej chwili i proszę o telefon.
Dobra.
Chciałam bardzo się umówić z Państwem teraz, ale Państwo aktualnie atakujecie nas
Mhm. Nie, nie, no my zadajemy
Nie, nie atakujemy.
mnóstwem pytań.
pytania, nie atakujemy.
My jesteśmy w stanie
Nie.
Broń, broń Boże, nie atakujemy.
odpowiedzieć na wszystkie nurtujące Państwa
Hmm.
To może umówmy się na termin, na przykład, nie wiem, następny.
pytania, natomiast ale ja muszę w tej chwili wychodzić. Bardzo proszę
Dobra,
Dobrze, dobrze. Nie, no to
o telefon.
dobrze.
dziękujemy bardzo za rozmowę.
Do widzenia, miłego dnia życzę.
Do widzenia.